Cześć, to co za chwilę zobaczycie. Cześć, to co za chwilę zobaczysz, to jedna z lekcji mojego kursu postprodukcji dźwięku w DaVinci Resolve. Link do całości znajdziesz w opisie. A teraz lecimy z tematem. W DaVinci Resolve mamy do dyspozycji dwa potężne narzędzia do walki z szumem. Pokażę Wam oba i wyjaśnię, który z nich wybrać w zależności od sytuacji. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków Twoim narzędziem pierwszego wyboru będzie Voice Isolation. To potężny algorytm oparty na sztucznej inteligencji, który został wytrenowany do jednego zadania: rozpoznawania i izolowania ludzkiego głosu od wszystkiego innego. Praktycznie zawsze jest to pierwszy krok. Jest niezwykle skuteczny w usuwaniu stałych szumów jak wentylatory, ale też zmiennych, skomplikowanych dźwięków tła jak gwar w kawiarni czy ruch uliczny. Narzędzie Voice Isolation znajdziesz w mikserze w sekcji Track F X. Jeżeli nie widzisz tej sekcji lub narzędzia Voice Isolation, kliknij ikonkę wielokropka w prawym górnym rogu miksera, przejdź do zakładki Visible Track F X i tutaj znajdziesz właśnie Voice Isolation. To narzędzie jest bardzo proste w obsłudze, posiada tylko jeden suwak, Amount. Im wyższa wartość, tym mocniejszy, ale bardziej agresywny będzie efekt. Zazwyczaj wartość około siedemdziesiąt procent daje dobre efekty. Słuchaj jednak uważnie, ponieważ nagranie może zacząć brzmieć nienaturalnie i robotycznie. W takiej sytuacji zmniejsz amount. Czasami Voice Isolation może być zbyt agresywne lub potrzebujemy bardziej chirurgicznej kontroli. Na przykład gdy chcemy usunąć buczenie wentylatora, ale nie chcemy już usuwać dźwięków otwieranej w tle paczki. Wtedy z pomocą przychodzi klasyczna wtyczka Noise Reduction. Aby dodać Noise Reduction, przejdź do miksera i w sekcji Effects kliknij plus, a następnie wybierz z listy Restoration, Fairlight F X, Noise Reduction. Wtyczka Noise Reduction może działać w jednym z dwóch trybów. Tryb manualny wymaga pobrania próbki szumu. Wtyczka przeanalizuje próbkę i stworzy profil szumu. Następnie profil szumu zostanie usunięty z nagrania. Efekt jest bardzo naturalny i powoduje minimalne artefakty. Tryb ten jest idealny do usuwania statycznego szumu, na przykład dźwięku wiatraka, pracujących lodówek czy klimatyzacji. Zacznij od znalezienia fragmentu nagrania, na którym słychać tylko szum statyczny. Następnie kliknij przycisk Learn i odtwórz fragment z szumem. Wtyczka utworzyła profil szumu. Widać to na wykresie. Moc usuwania szumu regulujesz suwakiem Dry Wet. zero procent to brak efektu, a sto procent to maksymalne odszumianie. Jeżeli dźwięk zacznie brzmieć ostro, podnieś wartość suwaka Smoothness. Po usuwaniu szumu dźwięk może być cichszy. W razie potrzeby możesz go pogłośnić suwakiem Level. Tryb Auto Speech Mode jest to tryb, który automatycznie rozpoznaje szum. Co chwila aktualizuje profil szumu, który będzie usuwany. Ten tryb jest bardziej agresywny i może powodować zniekształcenia głosu. Umożliwia jednak usunięcie również zmiennego szumu, na przykład rozmów w tle czy przejeżdżających samochodów. Wykrywanie szumu ustawiamy czterema suwakami w sekcji Detection. Threshold to próg odszumiania. Im głośniejszy jest szum na nagraniu, tym wyższej wartości potrzebujesz.
Atak to tempo aktualizacji profilu szumu. Im większą wartość ustawisz, tym wolniej aktualizowany jest profil szumu. Jeżeli szum jest bardziej statyczny, ustaw duży atak. Przy bardziej zmiennym szumie ustaw niższą wartość. Sensitivity to czułość wtyczki na szum. Im wyższa wartość, tym mocniej wtyczka będzie usuwać szum, ale pojawią się większe zniekształcenia głosu. Ostatni suwak ratio jest dość trudny do zrozumienia, ale prosty w użyciu. W głosie występują tak zwane transienty. Są to krótkie dźwięki na początku słowa czy konkretnych liter, jak p, t, k. Transienty budują całe brzmienie. Jeśli usłyszysz, że dźwięk stracił na przejrzystości i nie jesteś już w stanie łatwo rozróżnić literki p od literki t czy k, to znaczy, że musisz podnieść wartość ratio. Natomiast jeżeli zaczniesz słyszeć dziwne artefakty, to warto obniżyć ratio. Podobnie jak w trybie manual, masz do dyspozycji jeszcze trzy suwaki: Smoothing, Dry Wet oraz Level. Najlepszy i najbardziej naturalny efekt uzyskasz, nakładając na siebie dwie wtyczki Noise Reduction po kolei. Pierwszą wtyczkę ustaw w tryb manual i usuń główny stały szum tła. Drugą wtyczkę ustaw w trybie Auto Speech Mode. Dzięki temu usuniesz pozostały szum. W ten sposób bardziej agresywny algorytm auto będzie miał znacznie mniej pracy do wykonania, co zminimalizuje ryzyko powstania artefaktów i zapewni czysty, naturalnie brzmiący dialog. Tak to wygląda w praktyce. Prosto i skutecznie. Pamiętaj jednak, że usunięcie szumu to dopiero pierwszy krok. Żeby twój film brzmiał w pełni profesjonalnie, trzeba jeszcze zadbać o barwę głosu, dynamikę i odpowiedni miks z muzyką. Jeśli chcesz opanować cały ten proces i przestać zgadywać, jak to ustawić, przygotowałem kompletny kurs, który przeprowadzi cię przez to krok po kroku. Szczegóły znajdziesz w linku pod tym filmem. Do zobaczenia. Cześć!